Udostępniając ostatni filmik, nie spodziewałam się, że moje dziesięciominutowe nagranie dotyczące poczucia tożsamości narodowej wywoła tak zagorzałą dyskusję, jak na mój nowy kanał z niewielką liczbą subskrybentów spotka się z takim odbiorem. Na początku zaznaczam, że dzisiaj chciałabym domknąć ten temat. Nie jest on dla mnie łatwy i wolałabym się skupić na pozytywnych aspektach mojego życia, ale wydaje mi się, że jestem winna dopowiedzenia kilka słów osobom, które podzieliły się tak licznie w setkach komentarzy swoimi historiami, swoimi doświadczeniami, osobom, które zmagały się z tymi reliktami przeszłości, ale nie tylko, bo niestety rasizm i ogólnie brak akceptacji wciąż istnieje i <laughs> najprawdopodobniej nigdy nie zniknie, mimo, wydaje mi się, większej społecznej świadomości na ten temat. Dostałam sporo komentarzy, że przesadzam, że się nad sobą użalam, że inni mają większe problemy, że to nie rasizm, tylko obrona narodowa i że jestem egocentrycznie nadwrażliwa. Uważam, że te słowa są bardzo mało przemyślane i krzywdzące. Są to słowa szkodliwe również dlatego, że każdy z nas ma po prostu inną wrażliwość i nie powinniśmy patrzeć na innych ze swojej wąskiej perspektywy, tylko zrozumieć to, że psychika każdego człowieka jest po prostu inna, wyjątkowa. Po niektórych osobach obraźliwe słowa mogą po prostu spłynąć i za pięć minut nie będą o, o nich pamiętały, ale w innych osobach te same słowa mogą spowodować olbrzymią krzywdę i mogą rezonować do końca życia. Także naprawdę powinniśmy uważać na to, co mówimy. Nie oceniajmy, co jest błahe, a co nie, tylko spróbujmy popatrzeć szerzej, bądźmy bardziej otwarci na różnorodną wrażliwość każdego człowieka. Odpisując jednej osobie, która nazwała mnie egocentrycznie nadwrażliwą, że słowa potrafią ranić i niestety potrafią nawet doprowadzić kogoś do zaburzeń, do depresji, dostałam taką odpowiedź, cytuję. A ze mnie się w szkole śmiały dzieci, że miałem szparę między zębami, ale z tego powodu nie wpadłem w depresję. Bądź poważna, weź się w garść i przestań się nad sobą użalać, bo nie ma ku temu żadnego powodu. Idź do kościoła i podziękuj Panu Bogu za to, co masz. Dalej dostałam jeszcze link do profilu jednej niepełnosprawnej kobiety, którą oczywiście bardzo podziwiam i jest dla mnie inspirującą osobą, ale myślę, że ta osoba nawet nie zdaje sobie sprawy, jak dużą krzywdę osobom z depresją mogą wyrządzić takie słowa właśnie. Weź się w garść, nic ci się nie dzieje, porównaj swoją sytuację do osoby, która ma gorzej. Pamiętajmy o tym, że nawet ludzie sukcesu, ludzie, o których powiedzielibyśmy, że mają wszystko, potrafią mieć depresję i potrafią nawet odebrać sobie życie z tego powodu. Więc ocenianie czyjegoś stanu psychicznego jako wyolbrzymianie i użalanie się nad sobą uważam za wysoce szkodliwe społecznie I myślę, że powinniśmy naprawdę uważać na to, co mówimy. Wydaje mi się, że obecnie i tak czasy się nieco zmieniły na lepsze. Temat zaburzeń psychicznych wychodzi z tej tematyki tabu, aczkolwiek yy, mam wrażenie, że w niektórych środowiskach zdrowie psychiczne nie jest stawiane na równi ze zdrowiem fizycznym. Teraz chciałabym skierować kilka słów do osób, yy, które napisały mi, że w Polsce nie ma rasizmu, yy, że yy, przesadzam, że doszukuję się problemów, że to nie jest rasizm, tylko obrona narodowa lub to nie jest rasizm, tylko po prostu zwykła, naturalna ludzka ciekawość. I chciałabym, żeby te osoby same oceniły, czy faktycznie przesadzam, czy te słowa nic nie znaczą i wynikają z czyjejś ciekawości i rasizmu, który jest naturalny. Chcę też zaznaczyć, że dostałam około pięćdziesięciu takich komentarzy. Większość takich osób blokowałam albo zgłaszałam ich komentarze, ale stwierdziłam, że przytoczę dzisiaj kilka komentarzy, jakie dostałam. I chcę zaznaczyć, że dla mnie oczywiste jest, że taka sytuacja nie ma miejsca tylko w Polsce, tylko jest to niestety zjawisko ogólnoświatowe. Być może w niektórych krajach występuje częściej, w innych krajach rzadziej. Niektóre kraje są bardziej monoetniczne, inne są bardziej wymieszane, ale wciąż to nie jest powód, żeby usprawiedliwiać takie osoby i żeby było na to przyzwolenie społeczne, bo według mnie to nie jest normalne, żebyśmy się godzili na nękanie słabszych, bardziej wrażliwych osób. Teraz przeczytam Wam kilka komentarzy. Jesteś Azjatką, zobacz wizualnie. Nawet mówisz o swoim życiu, co było w dzieciństwie. Nigdy nie będziesz Polką, ponieważ nie wyglądasz jak Polka, jesteś żółta. Na pocieszenie mówisz dobrze po polsku. Kolejny komentarz. Według mnie takie krzyżówki są tylko dopuszczalne, kiedy łączą się dwie osoby z podobnych państw, regionów, kontynentów, ponieważ nie chciałbym widzieć, jak po ulicy chodzą czarnoskórzy Polacy, tym bardziej, że właśnie to działa na niekorzyść, ponieważ z tych państw afrykańskich i azjatyckich pochodzi wiele chorób, wirusów, schorzeń, często powstałych z brudów, kazirodztwa. Trzeba też pamiętać o swoim dziedzictwie. Ja na przykład pochodzę z rodziny szlacheckiej. I nie wyobrażam sobie, żeby moja córka poślubiła gościa z Afryki, którego całe dziedzictwo to chłopstwo i tego, że to może wpłynąć niekorzystnie, bo każdy kraj, region, lud charakteryzują zupełnie inne geny, które mogą źle ze sobą współgrać. Ja na przykład nie lubię zanieczyszczenia genetyk. Najlepiej jest wychodzić za rodaka lub jak już, to za innego Słowiana, a jeśli nie za Słowiana, to maksymalnie innego Europejczyka. Kolejny komentarz od osoby, która napisała mi tych komentarzy chyba z pięć. Yy, przeczytam jeden z nich.
Potrzeba nam istotnie w kraju pięknych, mądrych i sympatycznych, ale Polek, a nie bękartów Kalergi. Jesteśmy narodem szybko wymierającym. Następny komentarz. To proste, skoro jesteś pół Polką, to nie jesteś Polką. A z drugiej strony, skoro jesteś pół Japonką, to nie jesteś Japonką. I tyle. Polacy nigdy nie zaakceptują cię jako Polki, a Japończycy nigdy nie zaakceptują cię jako Japonka. W historii Polski wszyscy cudzoziemcy, którzy mieszkali na terenie Polski, zawsze negatywnie wpływali na losy Polski. Następny komentarz. Kolejna gwiazdka szuka atencji. Masakra. A gotujesz psa na miękko czy na twardo, jak dziadek to robił? Kolejny komentarz. W Anglii jest sześćdziesięciosześciokrotnie większa liczba gwałtów na każde sto tysięcy kobiet niż w Polsce. sześćdziesiąt dziewięć procent mieszkańców Londynów nie przedstawia rasy kaukaskiej. Godzić się na życie w Europie niebiałym to godzić się z doprowadzeniem ludobójstwa na białej rasie i wymazania jej z dziejów. Dlatego też zostałem ideologiem paneuropeizmu rasowego. Dobrze by było, gdyby autorka filmu przyznała, że robią to celowo, by nas wymazać, bo zazdroszczą nam naszego europejskiego D N A. I ciężko było mi czytać te komentarze, bo niestety mam taką psychikę, że skupia się na negatywach i y, bardzo długo we mnie zostawały te słowa i uważam, że ludzie powinni też wiedzieć, z czym zmagają się czasami osoby y, mieszanego pochodzenia. Dla mnie oczywiste jest, że brak akceptacji nie odnosi się tylko do koloru skóry, do narodowości. Y, wystarczy być nieco bardziej otyłym, rudym, niższym, nieco wolniejszym. Niestety mało wrażliwi ludzie znajdą jakikolwiek powód, by znęcać się nad innymi. Osoby mieszanego pochodzenia i obcokrajowcy mają ten problem, że ich inność polegająca właśnie na pochodzeniu jest jak gdyby dodatkowym czynnikiem, przez który spotykają się często z różnymi przykrościami, bo nawet w komentarzach dostawałam wiadomości, że przecież w ogóle nie wyglądam jak Japonka, że wyglądam jak Polka, więc jak widać dla niektórych to nawet nie mój wygląd jest problemem, tylko geny. Te osoby, które się tak przechwalają szlacheckim pochodzeniem, równie dobrze mogły się urodzić gdzieś w Afryce i ich wartość jako człowieka byłaby dokładnie taka sama. Przecież nie mamy żadnego wpływu na to, czy urodziliśmy się w Polsce, czy w Kenii, czy na Filipinach. Nie mieliśmy też na to wpływu, czy urodziliśmy się jako wysocy, czy niscy, czy urodziliśmy się w rodzinie bogatej, czy biednej. Nie wiem, jak ludziom nie wstyd jest czuć się lepszym ze względu na swoje pochodzenie. Jest to dla mnie tak absurdalne, że nie jestem w stanie pojąć ani odrobiny logiki w tym myśleniu. I muszę Wam powiedzieć, że parę dni temu byłam już naprawdę mocno zdecydowana, że jednak usuwam konto na YouTubie, że za dużo mnie to kosztuje, bo po prostu te negatywne, hejterskie komentarze doprowadzały mnie do łez i stwierdziłam, że to za dużo. Jednak rozmowy z mądrymi ludźmi I wsparcie od zdecydowanej większości z Was szybko zmieniły moje podejście i nastrój. I teraz chciałabym skierować kilka słów do osób, które tak jak ja są bardziej wrażliwe, które w swoim życiu doświadczyły dyskryminacji, braku akceptacji, przejawów rasizmu. A wiem, że jest nas tutaj co najmniej setki. Zaczęłam myśleć, że przecież to nie jest problem po mojej stronie. Nic złego nie zrobiłam, niczemu nie zawiniłam. Problem jest po stronie agresora. Zastanawiałam się, że przecież ludzie spełnieni, ludzie szczęśliwi zarażają uśmiechem, zarażają dobrym słowem, więc logiczne jest dla mnie, że te osoby, które piszą takie negatywne komentarze, hejterskie komentarze, obrażają innych, są po prostu sfrustrowani i nieszczęśliwi w swoim życiu. Muszą zmagać się z wieloma problemami, o których pewnie nie mówią. Zaczęłam po prostu myśleć, że w sumie to mi żal tych osób po prostu, że są na tyle nieszczęśliwi, że spędzają swój wolny czas oglądając jakieś filmiki, które ich w ogóle nie interesują, swoją drogą pisząc komentarze i nabijając wyświetlenia, promują takie osoby, którymi niby gardzą. Tutaj muszę dodać ciekawe spostrzeżenia. Obserwuje mnie zdecydowana większość kobiet i nie chcę tutaj oczywiście generalizować, ale no tak jak wspomniałam, dostałam około pięćdziesięciu negatywnych komentarzy i muszę Wam powiedzieć, że nie było ani jednego negatywnego, takiego hejterskiego komentarza od kobiety. Wszystkie hejterskie komentarze, które mocno mnie obrażały, były ze strony mężczyzn i ci, którzy mnie znają, wiedzą, że jestem bardzo daleka od takich stwierdzeń, że to tylko kobiety są dyskryminowane. Uważam, że w niektórych sytuacjach mężczyźni również są dyskryminowani. Więc w żaden sposób nie chciałabym tutaj zbytnio uogólniać, ale no przyznajcie, jest to jakaś grupa reprezentatywna i według mnie tym mężczyznom, którzy mnie tak nękali, powinno być po prostu trochę głupio, bo łatwe jest gnębienie y, słabszej, wrażliwszej y, kobiety w internecie i nie wiem, szczerze mówiąc, y, jak można czerpać z tego jakąkolwiek satysfakcję. I tak podsumowując, to pozostało mi tylko mieć nadzieję, że będziemy bardziej zważać na swoje słowa, bo nie wiemy, z jakimi trudnościami się ktoś mierzy i chyba nie chcielibyśmy, żeby ten nasz rzucony kamyczek przeważył. Bardzo dziękuję wszystkim osobom, które podzieliły się swoimi historiami, za wyrazy wsparcia i często bardzo inspirujące postawy. Mam nadzieję, że niektórzy z Was podzielają moje patrzenie na świat i moje wartości i zostaną dłużej na moim kanale.